Awantura w koalicji rządzącej. Padają tak mocne słowa, jakich dawno nie słyszeliśmy w polskiej polityce. Wszystko zaczęło się od wpisu Romana Giertycha, a skończyło się na otwartej wojnie między politykami. Poseł Giertych postanowił po raz kolejny uderzyć w prezydenta Karola Nawrockiego. Tym razem ostro skrytykował jego decyzję o wecie do ustawy, która miała umożliwiać pobieranie świadczeń socjalnych takich jak 800+ przez Ukraińców, niezależnie od tego, czy pracują w Polsce, czy nie. W swoim wpisie Giertych posunął się nawet do stwierdzenia, że w kancelarii prezydenta Rosja zainstalowała swoich ludzi. Tego typu słowa wywołały prawdziwą burzę. Najostrzej odpowiedziała posłanka Lewicy Anna Maria Żukowska. W emocjonalnym wpisie napisała do Giertycha: Zamilcz, kretynie. Nawrocki realizuje totalnie program Tuska. Posłanka dodała także archiwalne wypowiedzi Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego, którzy w kampanii wyborczej jasno podkreślali, że niepracujący Ukraińcy nie powinni korzystać z polskich świadczeń socjalnych. Jej zdaniem prezydent zrobił więc dokładnie to, co wcześniej zapowiadał obóz rządzący. Można więc powiedzieć, że decyzja prezydenta Nawrockiego była spójna z obietnicami, jakie jeszcze niedawno składali najważniejsi politycy Platformy Obywatelskiej. Mimo to Roman Giertych postanowił zaatakować go w wyjątkowo ostrych słowach, oskarżając o działania rzekomo inspirowane przez Rosję. Cała sytuacja pokazuje, jak kruche są dziś relacje w koalicji. Zamiast mówić jednym głosem, politycy coraz częściej prowadzą publiczne kłótnie i wymieniają się inwektywami. A to, bez wątpienia, osłabia nie tylko wizerunek rządu, ale i zaufanie obywateli. A jak wy oceniacie tę sprawę? Kto ma rację? Roman Giertych, prezydent Nawrocki, a może posłanka Żukowska? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Zostawcie też łapkę w górę, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.